Jezus przyjął chrzest, gdy wzrósł na tyle, by w myśli, słowie, czynie, pojmowaniu i rozumieniu na trwale zjednoczyć się światem duchowym, od tej chwili wyrażając jego prawdę całą swoją istotą, i nie mógłby sprostać czystości, gdyby nie umarł i nie narodził się w tym akcie na nowo. Chodzi o to, że doskonalący się człowiek popełnia błędy często nagminnie jak i inni, a gdy osiąga w końcu wypraktykowaną czystość, owe błędy przeszłości nie tylko mu doskwierają, ale i publicznie mogą być przypominane, podważając obecną trwale już w człowieku czystość. Gdyby dwoje ludzi wiodło dla przykładu pokazowy, żarliwy dyskurs na temat wiary i jej podstaw i obaw i obaj by się poddali serii kontrolnych pytań, mających określić ich poziom czystości, a więc i wiarygodności podnoszonych przez nich kwestii typu czy czyniłeś zło, tak i niegodziwy, jak i zacny człowiek musieliby się przyznać do znieprawienia praw duchowych, a więc obaj straciliby szacunek w oczach obserwatorów i obaj zostaliby zdyskredytowani jako osoby godne do naśladowania. Więc kto wygrałby pojedynek na słowa mimo trwania w czystości? Oszust, zaprzedaniec czy trwający w czystości Jezus lub jego naśladowca? Odpowiedź jest prosta. Ten, kogo wspiera programem i energią system, ten, kto głosi odpuszczenie grzechów za nic, za trwanie w lenistwie i duchowej ignorancji. Jezus musiałby odejść z kwitkiem, bo nikt by nie chciał słuchać jego wskazówek co do praktykowania duchowej prawdy w życiu, która w namiętności i przyjaźni, miłości i egzystencjalnym spełnieniu łączy nas z drugim człowiekiem, czyli z drugim dzieckiem Boga. Z nadzwyczajną aprobatą spotkałby się ten, który w innych ludziach nie tylko dostrzegłby cudu istnienia i obiektu do adoracji, ale na dodatek nakazywałby ich podporządkowywać, trwać w stosunku do nich we wrogości energetycznej, a w życiu ograniczać samemu, czerpiąc z tego nie tylko materialne korzyści. Chrzest zagwarantował Jezusowi nietykalność poprzez śmierć samego siebie. Utorował on bowiem drogę do głoszenia prawdy opartych na własnej czystości.